Nazywam się Hania Walczak, mam 15 lat, moją pasją jest siatkówka, od dziecka jestem osobą niesłyszącą. Zaczęło się od tego, że moi rodzice zauważyli, że nie reaguję, nie odpowiadam im, że po prostu nie słyszę. Rodzice wtedy zabrali mnie na badania i okazało się, że mam wadę w jednym i w drugim uchu. I zdecydowali, że wszczepią mi implanty. Gdy byłam mała i już byłam po wszczepieniu implantów, zaczęłam jeździć z rodzicami do oratora do Wrocławia. Uczyłam się mówić, normalnie funkcjonować. I potem, gdy zaczęłam chodzić do szkoły, nie miałam żadnych problemów, żeby się dogadać. Każdy wiedział, że mam implanty i nie było z tym problemu. I też na przykład rozumiem osoby, które boją się wyjść z domu, przez to, że są niepełnosprawne, boją się, że ktoś ich wyśmieje, że będą źle oceniane, ale ja ze swojego doświadczenia wiem, że to nie jest problem. Często ludziom wydaje się, że jeśli powiedzą do osoby niepełnosprawnej, że jest głucha, to że ją w jakiś sposób obrażą, a to nie jest obraźliwe, bo po prostu jestem głucha. Chodzę do szkoły mistrzostwa sportowego, do której chciałam chodzić. Mamy tutaj normalnie lekcje, później mamy dużo treningów rano i wieczorem. Z dziewczynami bardzo dobrze się dogadujemy, mamy fajny zespół. Nie ma czegoś takiego, że dają mi fory. Też bym bardzo tego nie chciała, bo chcę się rozwijać sportowo i grać tak jak wszyscy. Na co dzień nie czuję się osobą niepełnosprawną i jedyne, co mi przypomina o tym, że jestem osobą głuchą, to że rozładują mi się implanty.